Witam serdecznie wszystkich słuchaczy. Czwartek, 3 czerwca 2021 roku. Dzisiaj króciutko postaram się odpowiedzieć na pytania ze strony Alberta, który no tam w swoich nagraniach ciśnie, nalegając, że ja mu nie odpowiadam na pytania. Oczywiście <laughs> pytania są w koło Macieja te same, non stop to samo masło maślane. Maryja i Trójca Święta. No, wiemy, że Albert jako misjonarz był dobrze wyszkolony do tego, jak to właśnie dawniej misjonarze, czy tam Święta Inkwizycja i te wszystkie inne jezuici, którzy nawracali ponoć pogan. Wiemy, jak nawracali ogniem i mieczem. To nie była ewangelizacja, ale to było po prostu torturowanie ludzi, którzy albo będą przyjmować ich doktryny Kościoła rzymskokatolickiego, albo po prostu zginą śmiercią. Takie są fakty historyczne, Albert, o czym bardzo dobrze wiesz. I no w twoim, może nie w tym nagraniu, co teraz puszczę, ale w ostatnim, które zrobiłeś, bo to, co puszczę, jest przedostatnie, bo dwa nagrania dzisiaj zrobiłeś. Więc w tym ostatnim twoim widać bardzo dobrze, jakie demony w tobie siedzą. Widać, jak kipią te demony w tobie, które no niestety zostały pokonane Słowem Bożym. Kipią, aż widać, że po prostu no typowy jesteś misjonarz, który jest tak samo, który ludzi już wszyscy wiedzą, jak żeś ludzi potraktował, tych wszystkich, którzy się nie zgadzają z tym, co na twoim kanale głosisz, prawda? Ludzie, którzy się sprzeciwiają przeciw temu, co głosisz, a głosisz oczywiście bałwochwalstwo i heretyckie nauki. Ludzie, którzy się sprzeciwiają, po prostu no ich nienawidzisz. Dokładnie tak, jak było za czasów misjonarzy jezuickich, którzy no po prostu nienawidzili i niszczyli tych wszystkich pogan, którzy sprzeciwiali się ich rzekomo naukom, tak to nazwijmy, prawda? To tyle słowem wstępu. Przejdźmy teraz do nagrania tutaj przedostatniego. Trzy pytania. Maryja, Trójca. Masło maślane. W koło Macieja to samo. No ale posłuchajmy kolejnych bajerów.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, takie podsumowanie, pytanie do naszego Romcia i do reszty protestantów, prawda? No, cały czas, prawda, wykazujemy sobie tutaj pewną bezsilność protestantów.
A wychodzi ona wtedy, kiedy im się zadaje pytania, na które nie znajdują żadnej odpowiedzi, tylko atakują. Pierwsze, no to mieliście nam pokazać, gdzie Maryja jest przedstawiona w Słowie Bożym jako zwodzicielka. Pytanie padało przez wiele razy
Albert, na moje pytanie tak samo nigdy nie odpowiedziałeś. Ty ani ci twoi poplecznicy, katolicy na twoim kanale. Ja zadałem pytanie, gdzie jest proroctwo wśród proroków, włącznie z Jezusem Chrystusem, który też był prorokiem, a powołuje się na proroka Amosa 7:3, gdzie jest napisane, że niczego Pan Bóg nie czyni, zanim nie objawi tego swoim sługom prorokom. Więc ja się pytam, gdzie jest proroctwo, że Matka Jezusa będzie królową niebios, królową nieba i ziemi? Gdzie jest takie proroctwo? Cisza, nikt nie odpowiedział na to pytanie. Gdzie jest proroctwo, że Maryja będzie królową nieba i ziemi? Gdzie jest takie proroctwo, że Maryja będzie rozkazywała aniołom w niebie? Gdzie te proroctwa są? Nie ma.
nagrań. Odpowiedzi nie ma żadnej. Powiem więcej. Nie ma żadnej, nie padła żadna odpowiedź. Więcej. Nie padnie żadna odpowiedź i jeszcze więcej. Nie może paść żadna odpowiedź.
O sobie mówisz.
Dlaczego? Dlatego, ponieważ w Nowym Testamencie, w żadnych Ewangeliach, ani w żadnych listach apostolskich Maryja nie jest przedstawiana jako ta, która zwodzi i jako ta, która przynosi jakiegoś diabła. Wykazywaliśmy
No właśnie, gdzie jest przedstawiana jako ta, która jest królową nieba i ziemi? Maryja. Daj.
to w Ewangeliach. Tam, gdzie jest Maryja, jest Duch Święty, jest radość, to jest nawiedzenie świętej
Kolejny badziew, który powtarzasz to samo kłamstwo, tam gdzie Maryja, tam jest Duch Święty. Ja się pytam, w Dziejach Apostolskich, gdzie jest Maryja? Gdzie jest Maryja w 8 rozdziale Dziejów Apostolskich, kiedy Filip chrzcił eunucha, Etiopczyka wraz z Duchem Świętym? Gdzie była wtedy Maryja? Na łące się opalała? Gdzie w Dziejach Apostolskich Maryja chodziła ewangelizując i udzielała chrztu Duchem Świętym? Gdzie ta Maryja w tych Dziejach Apostolskich była? Łukasz, który tak pięknie przecież w Ewangelii Łukasza opisuje wszystkie te piękne atrybuty Maryi, w Dziejach Apostolskich w ogóle miał ją w dupie i sobie o niej zapomniał.
Elżbiety jest wiara w Chrystusa, słudzy w Kanie Galilejskiej poszli do Chrystusa, okazali posłuszeństwo Chrystusa, ale przez Maryję, ona ich tam pokierowała, tak? Nie chcę się rozgadywać, Słowo Boże pokazuje nam to, co głosi nieomylnie Kościół rzymskokatolicki, że można Maryi oddawać cześć, której jest godna.
No właśnie, Kościół rzymskokatolicki tak naucza.
Pytanie,
Albert, proszę pokazać, kiedy apostołowie tak nauczali. Krótka piłka, pokaż mi apostołowie, że nauczali, że można Maryi oddawać cześć. Bo skoro nie nauczali tego, póki jeszcze żyła za życia, to co dopiero teraz, jak jest trupem. Tak? No bo to, że ogłosiliście w 1965 roku, że Maryja z ciałem i duszą została wzięta do nieba, to też jest z palca wyssane i nie ma żadnych biblijnych na tych dowodów na to, żadnego poparcia biblijnego. Więc skoro Maryja, kiedy jeszcze żyła, apostołowie nie nauczali, żeby można oddawać jej cześć, to co dopiero po jej śmierci? Do trupów się nie wolno modlić. Bóg tego zabrania, jakiegokolwiek kontaktowania się ze zmarłymi osobami, ze zmarłymi ludźmi.
jakie rzeczy uczynił Bóg Wszechmocny Maryi? Odpowiedź żadne. Rzeczy, kilka rzeczy, tak? I zobaczmy, tutaj Maryi Bóg Wszechmocny czyni wielkie rzeczy. I zobaczmy, jak kontrastowo po szatańsku protestanci robią z Maryi, że zwodzi, że to, że tamto, Matka Jezusa, tak? Czyli Bóg jej czyni wszechmocny i czyni wielkie rzeczy, a protestanci ją redukują do zwykłej surogatki grzesznicy, a jeszcze niegodnej żadnej czci i <clears throat> prawda, jeszcze tam zwodzicielka i tak dalej, tak? No, odpowiedzi nie ma żadnych. Odpowiedzi co do tego, że wasza interpretacja Słowa Bożego jest biblijna, też nie ma żadnej. Powołujecie się na jakieś tam wersety, próbując zarzucić kłamstwo Kościołowi. Dobrze, zarzucacie kłamstwo Kościołowi, tylko wykażcie, że wasza interpretacja Słowa Bożego jest biblijna. Czytałem, prawda, jakiś, czy u pana Romcia, tam pani Megawita coś komentowała, Romcio czytał ten komentarz, prawda, i pani Megawita mówi, odeszłam z Kościoła rzymskokatolickiego, zresztą to wielu ekskatolików mówi, bo nie chcę iść za naukami ludzkimi, tak? Więc odchodzicie do kościoła, z Kościoła rzymskokatolickiego, by nie iść za naukami ludzkimi. Udowodnijcie mi na podstawie Słowa Bożego, że odchodząc z Kościoła katolickiego, idąc za waszymi naukami, idziecie za prawdziwą prawdą, która jest objawiona przez Kościół zgodnie z zamysłem woli. Trzeci rozdział do Efezjan.
Bzdura. Więc coś ci pokażę, Albert.
Widzisz, tu jest taki kanał, który nazywa się La Biblia Cie. Ojciec Jakub, jak go nazywacie, Ojciec Jakub, pisze się razem La Biblia Cie, prawda? Misjonarz, tak samo jak i ty, jest teraz w Jeruzalem i naucza. Ja byłem zszokowany, kiedy wczoraj usłyszałem pewne słowa od tego zakonnika, misjonarza, który, bo cały czas się wypowiadał, oczywiście prowadzi kurs biblijny, w którym ja też biorę oczywiście udział, no bo słucham, czego naucza. I wczoraj byłem zszokowany, kiedy usłyszałem od tego zakonnika, że powiedział, bo on cały czas mówi w liczbie mnogiej, my słuchamy się tego, czego naucza Kościół katolicki. My, odnosił się tam do słuchaczy, oczywiście jako ci, którzy należą do Kościoła katolickiego, czyli tak jak on, jako zakonnik, misjonarz, jako księża. Mówi, my słuchamy się tego, czego naucza Kościół katolicki. I uwaga, bo on też się odnosił właśnie do różnych teraz internetowych, różnych youtuberów. Mówi, że co tam się dzieje. Z jednej strony ma rację, ale słuchajcie, co powiedział. Powiedział coś takiego. Jeśli ktoś nie zgadza się z nauką Kościoła rzymskokatolickiego, to Biblię może sobie wyrzucić. Zdajecie sobie z tego sprawę, co on powiedział? Jeśli ktoś się nie zgadza z nauką Kościoła rzymskokatolickiego, może sobie Biblię wyrzucić? Coś wam pokażę, prawda? No, woda i krew, która wypłynęła z boku Jezusa Chrystusa. Kolor czerwony i niebieski. Zobaczcie, coś wam pokażę. A więc tak. To jest, zobaczcie sami, na grubość, bo o to mi chodzi. To jest, żeby było dobrze widoczne, to w porównaniu do tutaj, to jest Nowy Testament, prawda? Na którym wybudował się Kościół rzymskokatolicki jak wrzód na dupie. To jest Nowy Testament. Zdajecie sobie sprawę i oni twierdzą teraz, że jeśli ktoś się nie zgadza z nauką Kościoła katolickiego, to może Biblię wyrzucić do kosza. A ja się pytam, czy Kościół rzymskokatolicki istniał już, kiedy prorocy spisywali i słudzy Boży spisywali właśnie ten Stary Testament? Ja się pytam, czy to ojcowie Kościoła spisywali Stary Testament? Bo nawet apostołowie go nie spisali Starego Testamentu, prawda? Ja się pytam, jak coś takiego można powiedzieć? Czyli teraz tak, Żydzi, którzy mają tak zwany Tanach, czyli Biblię, prawda? Odpowiednik Biblii katolickiej, Tanach.
Mogą wyrzucić sobie ją, bo nie zgadzają się z nauką Kościoła rzymskokatolickiego, tak? Wszyscy ci, którzy są tam w wspólnotach mesjańskich, czy ogólnie, czy jacykolwiek Żydzi, którzy wiemy, że no, nie zgadzają się z nauką Kościoła rzymskokatolickiego, mogą Biblię wyrzucić, bo jest im niepotrzebna. Jak można coś takiego powiedzieć słuchaczom? Zobaczcie, jakie manipulacje dopuszcza się szatan właśnie. Będzie pięknie nauczał, nie wiadomo czego, a potem padają takie słowa, takie programowanie do głowy. Jak można tak ludzi okłamywać? Powiedz to, ojcze Jakubie, w takim razie, tam w Jerozolimie, co siedzisz i nauczasz przez internet, powiedz to Żydom, że skoro się nie zgadzają z nauką Kościoła rzymskokatolickiego, żeby pozamykali wszystkie te synagogi, które tam mają i żeby ten swój Tanach wyrzucili, bo jest im niepotrzebny. No i jak coś takiego można powiedzieć? No i słuchamy dalej mądrości misjonarza Alberta.
Wykażcie to, że to, za czym idziecie, że ta interpretacja, którą przyjmujecie, jest zgodna ze Słowem Bożym, jest ku zbawieniu, a nie ku zgubie, jak pisze święty Piotr. No i tutaj Romcio też wysiada.
Cały czas ta sama narracja z listem świętego Piotra, gdzie jest napisane, gdzie Piotr odnosił się do nauk apostoła Pawła, że są w nich pewne rzeczy niezrozumiałe dla pewnych ludzi i oni się tego trzymają. A czy to święty Piotr mówił do Kościoła rzymskokatolickiego? Czy wtedy istniał Kościół rzymskokatolicki, kiedy święty Piotr te słowa wypowiadał? Już mi się powiedział święty Piotr, okej. Apostoł Piotr, kiedy to wypowiadał? Istniał Kościół rzymskokatolicki i przywłaszczacie sobie wersety wypowiedzi apostołów, jakby to były wasze. Apostoł Piotr, który powiedział, nie, Jezus Chrystus, który powiedział do apostołów, kto was słucha, mnie słucha, i to miał wtedy na myśli, wtedy jak ich posyłał do ewangelizacji, prawda? Przecież jeszcze powiedział, że jeśli wejdziecie do jakiegoś domu, gdzie was nie będą chcieli słuchać, was przyjąć, strzepnijcie kurz i idźcie dalej, prawda? A wy teraz to sobie przypisujecie, że kto Kościoła rzymskokatolickiego nie słucha, to nie słucha Jezusa Chrystusa. To są normalnie manipulacje wredne, diabelskie psychomanipulacje Słowem Bożym.
No i trzecie pytanie. Bożym jest ku zbawieniu, a nie ku zgubie, jak pisze święty Piotr. No i tutaj Romcio też wysiada. No i trzecie pytanie, no Romcio, zrobiłem nagranie, przemilczałeś, zrobiłem, napisałem ci w ogóle zero jakiegoś odzewu. Kim jest jednorodzony Bóg w łonie Ojca?
Tak, widzieliśmy Jego chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje, prawda, od swojego Ojca. Więc no, leżysz, panie Romciu. I nie zadawaj pytań. Teraz ty nie jesteś od zadawania pytań, bo ja ci te pytania zadaję, zacząłem zadawać w odpowiedzi na twoje podważanie o Trójcy Świętej. I nic nie odpowiadasz, bo nie jesteś zdolny, Romciu. I żaden antytrynitarz, prawda, typu Romcia jest niezdolny do odpowiedzenia mi na pytanie. Wszyscy ci, którzy tam myślą, że jest jeden Bóg, jedna osoba, to proszę bardzo. No kim jest jednorodzony Syn? Jednorodzony Bóg w łonie Ojca, tak? Widzieliśmy Jego chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca. I teraz, moi drodzy i Romciu drogi, no, chrzest Jezusa, tak? Ojciec mówi do syna, tyś jest mój syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Głos z nieba się odezwał, a Jezus przyjmuje chrzest. Czy ojciec Transformers był w niebie, szybki Transformers, i był w rzece Jordan, co i mówił do siebie, tak? Tylko że rozdwojenie jaźni, tak? Jako ojciec, w połowie mózgu jako ojciec, przetransformował się w Jezusa i mówi do drugiej części siebie albo do siebie po transformacji, że jesteś moim umiłowanym synem, tak? No to proszę mi wyjaśnić, wszyscy ci, którzy wierzycie, że jest jedna osoba, tak? Że nie ma trzech osób,
Dobra, przyjrzyjmy się tej manipulacji. Ja ci, Albert, odpowiem twoim słownictwem. Jesteś za głupi, Albercik, żeby zrozumieć prawdy Boże, które są zawarte w Biblii. Wiesz dlaczego? Dlatego, że myślisz cieleśnie. Myślisz na sposób ludzki, właśnie tak, jak myślał wasz pierwszy biskup Rzymu, wasz pierwszy papież Rzymu, tak? Tak jak nauczacie, że nim był apostoł Piotr, którego Jezus, no, nieźle tam ustawił do pionu, mówiąc: zejdź mi z oczu, bo zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz po Bożemu, tylko myślisz na sposób ludzki. I na ten sam sposób ludzki, właśnie tak jak wasz pierwszy papież rozumował, tak dalej rozumujecie wy jako Kościół, ty, Albert, wraz z twoim nieomylnym urzędem nauczycielskim myślicie na sposób cielesny, ludzki, a nie po Bożemu. Rozumiesz? I żeby nie było, bo to było w Ewangelii, to było w Ewangelii właśnie.
Gdzie to było? W Ewangelii Mateusza. Tak, to był rozdział 16, werset 23, kiedy Jezus odwraca się i mówi do waszego pierwszego papieża Rzymu: zejdź mi z oczu, szatanie, jesteś mi zawadą, bo nie myślisz po Bożemu, lecz po ludzku. I tak, Albercik, dalej cały czas wy myślicie po ludzku. I teraz przyjrzyjmy się tej twojej manipulacji, bo co do tej chwały, to tam w nawiasie jest wstawione w Biblii Tysiąclecia słowo dodane o nim, jest dodane w nawiasach, a jest napisane nie dodawać nic do Słowa Bożego, prawda? No, odnośnie tej chwały, co powiedziałeś, jest w nawiasie dodane. Ale posłuchajmy, jak pięknie dodajesz słowa, których w Biblii nie ma, prawda? W których słowie Biblii nie ma. I zaraz ci powiem, którego słowa w Biblii nie ma.
Tylko jedna osoba.
Okej.
Jako ojciec w połowie mózgu w rzece Jordan, co i mówił do siebie, tak?
Czekaj.
Tylko że rozdwojenie jaźni, tak? Jako ojciec, w połowie mózgu jako ojciec, przetransformował się w Jezusa i
Gdzie to było? Gdzie to było?
ojciec mówi do syna: tyś jest mój syn umiłowany, w którym mam upodobanie.
Że co? Jeszcze raz. Ojciec mówi do syna.
Tak? Ojciec mówi do syna: tyś jest mój syn umiłowany, w którym mam upodobanie.
Słyszycie tę manipulację? A gdzie tam Albert pisze, że ojciec mówi do syna? No gdzie tam pisze, że to ojciec mówi do syna? Albert. Więc tak. Pisze tak. Pisze tak. Albercik, niestety. Pisze tak. To jest Ewangelia Mateusza, trzeci rozdział, werset 17. A oto głos z nieba mówił: ten jest mój syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Gdzie tam pisze, że to ojciec mówił, Bóg ojciec do syna mówił? Tego nie ma. No ale ty oczywiście powiesz, że logiczną logicznością jest, że przecież do syna kto mógł mówić? No kto mógł do syna mówić, jak nie ojciec? I to jest właśnie twoje cielesne myślenie, szatanie, na sposób ludzki, a nie Boży, bo nie masz Ducha Bożego, nie masz prowadzenia Duchem Świętym właśnie. Manipulancie. Gdzie tu pisze, że to ojciec mówi? Jest tylko napisane, a oto głos z nieba mówił. Ten jest mój syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Prawda?
I jeszcze zobaczmy do drugiego wersetu, który jest bardzo ciekawy. To jest cały czas Ewangelia Mateusza, 17 rozdział, werset 5. Gdy on jeszcze mówił, oto obłok świetlany osłonił ich, a z obłoku odezwał się głos. To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Jego słuchajcie. Czemu autorzy, którzy wiemy, Ewangelie były spisane już dobre 30 lat po tych faktach, ale to, co mnie interesuje, co jest najważniejsze, że Jezus po zmartwychwstaniu, przecież Jezus po zmartwychwstaniu przez 40 dni ukazywał się swoim uczniom, swoim przyszłym apostołom. Na pewno tam były zadawane różne pytania i padały różne odpowiedzi. Tak? Czyli kiedy już później były spisane te Ewangelie 30 lat później po tych faktach, to co? Autorzy biblijni nie wiedzieli, że to ojciec mówił do syna? Gdyby to mówił Bóg Ojciec do syna swojego, to by pisało, że właśnie przemówił Ojciec, to by było podkreślone. A cały czas jest tylko powiedziane, że odezwał się głos. Jak sądzisz, Albert? Co? No jak sądzisz, Albercik? Może jest w tym cel, dlaczego jest tak napisane, a nie właśnie inaczej. Więc tak. Wiemy, że na górze Tabor było tam ich trzech, prawda? Ale w momencie chrztu Janowego świadków było dużo więcej tego wydarzenia, prawda? Dużo więcej. Więc jak to się dzieje, że Albercik, ewangelista Jan w 5 rozdziale, w 37 wersecie pisze, i to są słowa Jezusa Chrystusa, nie byle kogo, słowa Jezusa Chrystusa, czy to jest możliwe, żeby syn wyparł się ojca? No bo czytamy tak. Ojciec, który mnie posłał, mówi Jezus, Ojciec, który mnie posłał, On dał o mnie świadectwo. Nigdy nie słyszeliście ani Jego głosu, ani nie widzieliście Jego oblicza. To, że nie widzieliście Jego oblicza, jest wszystko pięknie i cacy, jak to się mówi. Ale Jezus mówi tak, nigdy nie słyszeliście Jego głosu. Albert, to czyj głos odezwał się z nieba? Czy Jezus tutaj kłamie? Bo przecież było dużo naocznych świadków tego wydarzenia wtedy. A Jezus mówi, że nigdy nie słyszeliście Jego głosu.
Czyżby się tutaj Janowi pióro poślizgnęło i mu się źle napisało? Czy może Jan wiedział, co pisze i napisał prawdę? No i z tym właśnie pytaniem, Albercik, cię zostawiam i czekam na odpowiedź.